Witam wszystkich. Mam na imię Lena, jesteście na kanale Zrobiono Ręcznie O L M. Mam w swoim pokoju takie okno z luksorami i nie stosuję do niego żadnych zasłonek ani firanek, nie podoba mi się, ale jednak postanowiłam, że muszę go udekorować i w związku z tym dzisiaj zrobimy dekorację do tego okna. Na razie chciałam pokazać to okno pustym, żeby było z czym porównywać. I tak zaczynamy. Więc zobaczcie, znalazłam taką drewnianą ramę na śmietniku. Nawet nie ja, mój mąż przyniósł mi. I mam oczywiście różne szydełkowe koronki, chusteczki, serweteczki i chcę, dziewczyny, zrobić z tego dekorację do swojego okna. I na to potrzebuję tylko właśnie tą ramę, tą serwetę, którą już wybrałam i nicie. Chcę, żeby ona w środku ładnie uzupełniła mi tą przestrzeń, no ale dlatego trzeba się trochę napracować. I żeby to zrobić, to pierwsze co, to muszę właśnie, y, muszę y, rogi tej serwetki przywiązać, przywiązać do tej ramy. Co ja właściwie i robię w tej chwili. No i zobaczcie, rogi już tutaj przywiązałam. To jest y, lewa strona, nie prawa. Prawa jest tutaj pod spodem. Także węzełki, jeżeli tutaj gdzieś zostaną, to nie szkodzi. I teraz co ja mam zrobić? Ja chcę całą tą serwetkę dookoła do tej ramy, do tej ramy przyczepić. I na to potrzebuję szydełko i potrzebuję nić. I teraz spróbuję Wam pokazać. Zobaczcie, tu jest pętelka, tu jest nitka założona, założona z, z, ze spodu do góry. Zamykamy tą pętelkę, pociągamy lekko i teraz tak, wstawiamy w kolejną dziurkę, tu gdzie chcemy przedziać następną, owijamy tą nicią tu i wciągamy ją w tą pętelkę i zamykamy w tą, co już mamy. Widać to. I robimy znów, owijamy, wkładamy w następną dziurkę, przyciągamy przez tą serwetkę i przez tą pętelkę, która jest na szydełku. I powtarzamy znów pod spodem Ok. Kolejną dziurkę w serwecie. Muszę tutaj ciągnąć. Tak. I w tą pętelkę. I luźno, żeby nam się szydełko nie ściągało w jednym miejscu, tylko równomiernie przeciągała do tej ramy. Tak to wygląda. I to jest, tak jak powiedziałam, lewa strona. Prawa jest na, na, tutaj z tyłu, więc nie będą widoczne te nici, które u mnie teraz szydełko tutaj ciągnie. Z, z przodu będzie tylko zahaczone jedną nicią. Robimy to dookoła. Roboty jest trochę długo, dużo, no ale zrobię to, tylko nie muszę Wam wszystkiego pokazywać. Pokażę jeszcze raz. Raz pod spodem. Wkuwamy tutaj w środek. Bierzemy nitkę przez dziurkę i wciągamy tutaj. Raz pod spodem, raz na wierzch. I teraz znów wciągamy i w tą pętelkę. Ok, i w następną wkuwamy, wciągamy nitkę i zamykamy pętelkę. I teraz pod spodu wymieniamy raz od spodu, raz od na wierzch. No, skończyłam to, co chciałam, tą dekorację, efekt mojej pracy widoczny. Zrobiłam koronkową serwetkę, wszydełkowałam w tą ramę, teraz wygląda zupełnie inaczej. Jeszcze postawiłam tu swoje ozdoby, które miałam. Ewentualnie Trzeba wymienić świeczki, bo białe nie za bardzo widoczne, ale jak postawię na przykład żółte albo złote, to ładnie się wpisze w dekor mojego pokoju. Tak to wygląda. Można zrobić coś podobnego, jeżeli macie okrągłe, to y, drewnianą jakąś ramę można ozdobić koronką w ten łatwy sposób. Dziękuję za oglądanie, dziewczyny. Być może ktoś się zainspiruje i zrobi coś podobnego. A ja życzę Wam dużo szczęścia, cierpliwości, realizacji wszystkich Waszych postanowień i do zobaczenia w następnym wideo. Pa, pa, moje kochane, pa, pa.